O co chodzi?
A wyście może w sprawie ogłoszenia? Mistrz Wiedźmiński?
To ty masz problem z jakimiś hałasami na cmentarzu?
Tak, tak! Wygląda na to, że tylko ja. Nikt inny się nie pofatygował, żeby się tym zająć, a hałasy wszyscy słyszą. Byłem z tym u gwardii książęcej. Podobno nic nie znaleźli, ale kto ich tam wie, czy w ogóle szukali. To co mam zrobić? Sam się po cmentarzach szwendać?
Te hałasy powtarzają się regularnie?
Co noc! Ja tu zaraz obok mieszkam, to słyszę wyraźnie, jakby mi kto trąbkę do ucha przystawił. Kurwa! A potem jeb i łobudu! No, coś jakby niedźwiedź pierdolnął w kredens.
Rozumiem. No dobra. Ile za to dostanę?
A ile byście chcieli? Chyba tyle nie mam. Może jakaś świąteczna zniżka z okazji turnieju? Zgoda.
Zajmę się tym. Były jakieś ofiary? Albo zaginął ktoś ostatnio w okolicy? Czy to tylko hałasy?
Nie, nikomu nic się nie stało na szczęście. A co, myślicie, że to może być jakiś potwór?
Może, ale nie musi. Równie dobrze mogą to być hieny cmentarne albo jakiś bezdomny. Przekonamy się.
Sam już nie wiem, co gorsze. No nic. W każdym razie ruszajcie, mistrzu.